Siema, siema, ja właśnie pojechałam bajtli zawieźć, przyjechała tak naprawdę, ciotka z nimi dzisiaj baje i tak naprawdę przyszła dzisiaj drugŏ ciotka i dzisiaj kōńczã warcij robota, warcij z tego względu, że chcã z nimi siednōńć, wypić winko, <laughs> tylko muszã jakeś kupić abo zobaczyć, czy mōm może jakeś swojske swoje robiōne, ale to nic. Nie o tym, mōj chop już jest na budowie, już tam robi ostatnie trzy strzemiōna przy ôknie rogowym. I wczoraj już to mioł skōńczyć, prziszoł do dōmu w sumie o 7, jak było cima jak w rzyci, no ale że mu brakło, by musioł urznōńć, coś nakryńcić, no to stwierdził, wiysz co, jŏ to ôstawiã na jutro, a że jeszcze czołōwki niy umie znaleźć, no to tym bardzij. I co? I byłach u bracika, bo to w sumie do bracika zawożã te bajtliki. No i bracik powiedzioł, że za chwilã bydzie, za jakeś tak pōł godziny, wiync niy ma źle, biorąc jego tolerancjã, no to powiedzmy tak do godziny. I dzisiej bydziemy dalij kryńcić. Wczoraj już na wieczōr wszyske sztymple, kupili my take specjalne wkrynty i wszyske sztymple my jeszcze na nich robili, żeby sie faktycznie trzymały fest a fest. I tak naprawdę co? Jŏ idã na dōł, ublykōm sie do kōńca. Terŏz chyba nawet widzã, że źle ublekłam, ale to nic. Egal, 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 już mi sie niy chce soblykać. Ublykōm sie i idã, pokazujã wōm, co my wczoraj zrobili. I tak naprawdę nic. Ino do stropu! <laughs> Moje nowe powiedzenie, do stropu! No ja. Trzeba sie cieszyć. Trzeba sie cieszyć, brać z życia to, co jest. I cieszyć sie z małych szczególikōw. Kiedyś by mie to wkurzało, że wszystko idzie tak opornie. Ale i tak na to niy mōm wpływu. <laughs> Nie, no nic. Dobra, lecimy! Tyle żech zawiozła i moja siostra dała mi fasolka, co sama robiła. I takie kuchy. Jedyn je chyba z makiem, drugi z budyniem. Bardzo dobre.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard knowing that you are just my drug.
Ja już właśnie byłam na budowie, zdążyłam być na budowie, przyjść. Teraz idę robić obiad, bo <laughs> po prostu dzisiaj nie umiem. Cały czas się z nim wadza o wszystko, więc stwierdziłam, że idę robić obiad tak naprawdę. Zobaczymy, co byda robić. Jeszcze nie mam tak stuprocentowej. No nie wiem, myślałam o pulpetach, kartofle bracik mi przywiózł, więc zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj mi Lena przykleiła tutaj takŏ dama. Dama, jakŏś księżniczka.
And I find it so hard knowing you treated me like a mark. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stories like I don't already know. You gotta go, baby. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time Talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You gotta go, babe.
Już właśnie mōmy koło trzecij, jŏ zarŏz jada do siostry. A co? Tu już mōmy pociynte w środku. Mōmy prawie że fertig. Jeszcze niy do kōńca, jŏ wōm pokazałam. Oczywiście zrobiłam ujęcie, bo niy miałam ze sobą. Tu bydzie mōj bracik robić jeszcze, bo ôn zostaje. A mōj chop cały czas, cały czas na tym ôknie robiōm, bo tego tu ôd cholera przichodzi. To tyż ôn tu do mocno robi nawet łōmem, że to po prostu sie jakoś trzymało i coś ino zarŏz wōm pokŏża. Tego je ôd pierōny, ale przez to, że mi sie to ôkno orogowało, to cały czas dŏwŏ sobie poznaki, niy? No ale nic, fajnie, fajnie bydzie zrobiōne. Tak naprawdę jŏ cały czas gŏdałam, że piyńć, bo myślałam, że ino tutaj w środku pōjdzie, a jeszcze tukej, miyndzy klatkōm schodowōm, tyż trzeba, więc tak naprawdę jeszcze je trocha kryncynia. A tyn, co wczoraj wōm gŏdałam, że idzie tukej przed chałpōm, to niy było tukej, bo żech źle pomyślała, to było tu przed chałpōm. A więc nic. Idzie, idzie. Nic, byle do przodu, byle do przodu.
'Cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard knowing that you are just my drug. And I find it so hard knowing you treated me like a mark. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You gotta go, baby. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the stars like I don't already know. You gotta go, baby. I can feel your heart racing. 'Cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. That's just how it goes. That's just how it goes. I can feel your heart racing. 'Cause everybody knows. Yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. That's just how it goes.
Hejo, hejo, witōm wŏs tak naprawdę w drugi dziyń nagrywania, tak naprawdę już jest koło 11, 10, ale niy miałam kedy sie tak nagrać, bo tu co chwila coś robimy. A więc tak, jŏ dzisiej robiã razem z szwagierkiym. Robimy tak, tu przed chałpōm tyn daszek. Już my sobie tu naszykowali, oczywiście trzeba było ucinać to, co wōm kiedyś gŏdałam, że zaczęli my dŏwać, a niy pomyśleli my ô tym, że idzie daszek. I niy chcieli my ich wszystkich zdejmować, przez to my stwierdzili, że je bydziemy tak naprawdę ucinać. Po czym mōj bracik robi tukej. Tukej niy idzie do kōńca tyn belki stropowe, z tego względu, że je kōmin wentylacyjny, więc tu tak naprawdę trzeba zaszachować, bo tu bydzie wylōne. I ôn to właśnie teroz bierze te wszystkie nasze stare płyty OSB i dŏwŏ, żeby fajnie było już na fertig. To robi z mojim chopym, mōj chop jeszcze w międzyczasie tam kajś krynci. My tu tak naprawdę co, tak gdzieś ta prandzy zaczli my tu robić tyn daszek przed chałpōm. Po czym przyjechały bloczki betonowe, bloczki stropowe, więc my tak naprawdę jeszcze je wsadzali na wartko i tak naprawdę cały czas sie robi. Teraz wszyscy sōm naprawdę na kawie. Ja stwierdziłam, że ponagrywam, trochę ich to już pomału chyba wkurzŏ, że tak co chwila nagrywam, tym bardziej, że mōj bracik ciśnie kita, że ôn, znaczy mōj bracik. No, mōj chop w sumie ciśnie kita, że nagrywam po to, żeby wiedzieć, ile my zrobili, żeby nas popędzić. A czy jest to prawda, czy nie? No jak to działŏ, no to czymu nie? A więc niy zdajemy sie dalej, ida dopijać kawa. Zrobiłam im gelniki, siadōm, jym, pija i lecimy dalej z robotą.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed, and I had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried, and his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Zdrowie, szwagier.
Ja właśnie wartko przyszłam do domu, zjedli my obiad, tak naprawdę mi się tak ciepło zrobiło, bo na dworze wieje, zimno jest. Teraz też widać, że jestem cała <laughs> czerwona. Ale to nic, powoli, powoli do przodu. Teraz będziemy płyty zbijać już na tyn daszek, co bydzie przed chałupy. Nawet sie śmiejemy, że taki ślep dach. No a tyn, a mōj brat i chop razym wszyscy tam wiążōm. Ida na wiyrch, pokazuja wōm, jak tam wyglōndŏ, i życzę nōm powodzenia, bo już jest tak naprawdę 3. godzina, więc <laughs> jeszcze trocha i cima. No.